Hej, siemano mordeczki, z tej strony Inwar, słuchajcie, chcieliście coś innego niż gry, znaczy gry, akcje z CS-a i coś może innego niż Sneak Thief, więc chcieliście jakieś, nie wiem, horrorek lub coś, co ma fabułę, więc dobra, witam was w Husk! Husky! Lecimy z nową grą, nie będę przedłużał. Korzystać z apteczek, by odnowić stan zdrowia. Okej. Odpocznij przed każdym starciem.
Matt. Matt, wake up. We're almost there.
What? What's going on?
Co my w pociągu jesteśmy?
We're almost in Shivercliff.
This is where Daddy grew up? In this shithole?
Anne, watch your language. Yes, this is Daddy's hometown.
Why haven't we ever been here before?
We just never got around to it.
A co poprawię słuchawki?
Never got around to it for the 13 years I've been alive? Sure.
Well, you always asked about your grandfather, Anne. Now you'll have a chance to meet him. I just think you might be disappointed.
Maybe he's changed. You know, I believe anyone can change.
Yeah, I hope he's changed. Otherwise, it's going to be a short trip.
Mom, I gotta go to the bathroom.
We're almost there. Can't you hold it?
No, I gotta go. Will you come with me?
Oh, all right then. Come on, let's go.
Do łazienki. Muszą iść. Znaczy ona musi. 13-letnia dziewczynka. Kim my dla niej jesteśmy, skoro była mowa, że w tej dziurze dorastał jej ojciec. O Boże. Co to jest?
Matthew, please read this letter before throwing it away.
Pokaż. Dobra, przeczytacie sobie. Podnieś. O Jezu, ciężko tutaj będzie obracać. Mogę coś z tym zrobić, czy to tylko... A. Wzięliśmy sobie portfel. Okej. Aby otworzyć, wciśnij E. Nie domyśliłbym się. O Jezu, czułość myszy. Sorry, ale muszę sterowanie sobie... Aha. Zaawansowane? Nie? Gra może. FOV.
Dobra. Nie ustawiamy sobie myszy. Czułości. Czasem co to jest? Puszka jakaś. Może zamknę za sobą drzwi. Tutaj coś jest? Nie ma. Dining car. Jesteśmy w pociągu. W pociągu. Dokładnie. O Jezu. Ale mi kamera lata. Jeden kibel, drugi kibel, nikogo nie ma, to lecimy w tą stronę. Tu była nasza kabina. O, możemy tam otworzyć? Obejrzyj. Holy Bible. A, nic ciekawego nie możemy zarobić. Czapka jakaś. Można tu coś jeszcze? Skakać nie możemy, więc... Dobra, zamykamy, że aby biec wciśnij lewy shift. No, tego też bym się nie domyślił. W ogóle. Co to jest? Lucky Starsy. Papierosy. 20 sztuk w paczce. Weźmiemy? Nie, bo po co? Jesteśmy człowiekiem, który nie pali. I wam też polecam nie palić. To psuje zdrowie. Nie wiem, czy tego chcecie. A tutaj nic nie możemy zrobić. Otwieramy tu. Co to jest? <gasps> Jojo naszej tej. No tej dziewczynki. Dobra, przepraszam, chcę się załatwić. No nie można, no. Jakie to jest złe. Już wiemy chyba, na czym ten horror będzie polegał. Na tym, <laughs> że nie możemy nawet do kibla wejść. A zauważyliście, że jedziemy już tak, nie wiem, od 3 minut i cały czas są lasy wokół nas. Tylko, bez wyjątku. Co to jest? Creamy peanut butter. Masło orzechowe. Fajnie. Cieszę się. Dobra, lecimy dalej. Tu coś jest, znowu te fajki, jakieś ubrania, walizki. Ale mnie dziwi jedna rzecz. Zostaliśmy tak jakby sami w pociągu. Nie ma nikogo. Bo wszędzie, nie wiem, co się stało ten. Wszędzie, gdzie patrzymy, to nikogo nie ma w kabinach. Ani nic. Tu coś już chyba się stało. Ale nie jestem pewien. Jedzonko, znowu wykreślanki. E? Nie ma ich, typie! Światło zgasło. A stąd uciekam do światła.
Jej, wino. A, bo wjechaliśmy do tunelu, a ja się przestraszyłem, że nie wiem, tu się coś popsuło. Idę zgłosić, że się popsuł ekspres. Aby siłą otworzyć drzwi, przesuń je w bok. A! To ja myszką to robię! O Jezu! Nie, to będzie złe. Co to jest? Zamknięte. Potrzebujesz kluczy, aby otwierać zamknięte drzwi. To są drzwiczki od nie wiem czego. Teraz tutaj to wygląda jak w samolocie. Wszystko. Dobra, idziemy dalej, bo jak widzę, to tutaj nic nie ma. O! Potrzebujesz kluczy, aby otwierać zamknięte drzwi. Ta notka chyba się zdaje nam wiadoma. Znaczy, znajoma. No. To wiecie, gdzie idziemy, nie? Tutaj otwieramy to, otwórz. Ojcz. Muszę w odpowiedniej kolejności. O nie. Dobra, to to. To. Aha. Musiałem tylko dwa. No zamknij. No i już tego nie otworzę. Dobra. Teraz pytanie polega na tym. Co my mamy dalej zrobić? Jesteśmy sobie w pociągu. A, dobra. Idziemy dalej. Tam, gdzie jeszcze nas nie było. To chyba oczywiste.
What's going on?
Co się dzieje? No powiem ci, że to jest dobre pytanie. Pociąg jedzie kolejny. Ja już myślałem, że te pociągi się zderzą. O, znowu toaleta. No, tylko że tym razem do tej toalety to my wejść nie możemy. Okej. Chyba nas tam nie chcą. Tutaj wszystko czysto. Znowu jak w samolocie. Hamujemy. Wow! Coś zbyt mocne hamowanie. A chciałem usiąść. Korzystaj z apteczek, by odnowić stan zdrowia. To już wiemy, powiedz nam coś, czego my jeszcze nie wiemy. Husk. Ładowanie. Pamiętaj, żeby zostawić łapę w górę w tym wolnym czasie, kiedy mamy ładowanie. A jak jesteś nowy, strzel suba z dzwoneczkiem. Aby wstać, przytrzymaj W.
Takiego tutorialu to ja się nie spodziewałem. O dobra, już stoimy. Co tu się właśnie stało?
What? What the hell? Oh, my fucking head. What happened? Oh no. An accident.
Niech się wygada. Okej. Tak, mieliśmy wypadek. Nie zauważyłem tego w ogóle. Kliknij i pociągnij w prawo, aby popchnąć. Kurde. Mam za mało miejsca na myszkę i to dlatego. O. Więc sorry, ale teraz chwilę. Bo... Co się właśnie tam dzieje? A jest ten, że pociąg jedzie, dobra.
Ellen?
Policja.
Ann? Ellen!
Nic nie widzę.
Girls! Where are you?
No policyjna czapka i tyle, koniec.
Is anyone there? Police? Anyone? Somebody help!
O Jezu, samochód. Co tu się właśnie stanęło? Stop, bo nie rozumiem jednej rzeczy. Światła. Samochód przywalił w to. Pociągiem się wywaliliśmy w tą stronę zapewne. Policji nie ma. Karetka jest. Jej się nic nie powinno stać. Czy wy to słyszycie? Przechodzimy z lewa na prawo mi. Dobra, lecimy dalej. Nie wiadomo, co tu się stało właśnie. Coś się boję, że ten most nie wytrzyma.
Hell, where is everybody?
Mordo, gdzie są wszyscy? Nie wiem, kosmici ich porwali. Jestem zmęczony chyba. O, mamy save'a. Więc ja coś przeczuwam, że tu się zaraz coś stanie. Nie chcę nic wykarakać, ale coś czuję, że się zaraz coś stanie.
Hospital. Hospital. That's where they'll have taken the wounded.
Mordo, jak mieli odwieźć poszkodowanych, jak karetka stała tam? Typie. Ślepy, głupi, tępy. Nie wiem co jeszcze. Jesteśmy jak na haju, jak się zmęczymy. To jest, kurde, zajebiste. Jak my biegamy, to taki słychać za sobą ten bieg. Jakby ktoś za nami biegł.
Coś się tam dzieje. Idziemy na stację benzynową. Dziwna muzyka. Idziemy na stację benzynową. Może tutaj coś wiedzą. 0, 0. Chyba nic nie wiedzą. Wszystko poupuszczane. To może... Dzień dobry? Ma pani może mleko w proszku? Astronautą jestem i potrzebuję. Co to jest? O, mamy latarkę. Ej, nie mogę jej podnieść.
I can't just take it. I should pay for it.
A.
Ah, fuck it. There's no one here anyway.
Zus! Tutaj możemy wyjść drugim wyjściem. O, jakaś gazeta. Pokaż tekst. Tokio powoli podnosi się po marcowych atakach. Minęło kilka miesięcy od ostatniego ataku sekty religijnej Aum Shinrikyo w celu wywołania niepokojów społecznych. Tylko w maju miały miejsce dwie próby ataku w tokijskim metrze przy pomocy cyjanowodoru, znanego również jako cyklon B. Co to jest cyklon B? Jeżeli wiecie, napiszcie mi w komentarzu. Przywódca i założyciel sekty Shoko Asahara oczekuje na proces, podczas gdy służby policyjne i sądownicze kończą przygotowania dowodowe. W poniedziałkowy poranek 12 marca w godzinach szczytu członkowie sekty Aum przeprowadzili skoordynowany atak przy pomocy gazu sarin. Efektem tego było 13 ofiar śmiertelnych i ponad 4500 rannych. Atak ten był dużym szokiem dla społeczeństwa. Premier Tomichi Murayama powiedział: spodziewam się 3 mordercze kropki. No to fajnie! Fajnie się bawimy. Nie mogę na pewno tego otworzyć, mogę sobie wziąć coś do picia. Przez cały czas tam nic nie było nic do picia. Nic nie było nic do picia, tak. Dokładnie. Do widzenia. Mamy tu coś? Pewnie będę musiał oszczędzać latarkę, bo... Dobra. Teraz pytanie jest takie. Mamy iść dalej wzdłuż drogi? Czy zostajemy tutaj na noc? Nie no, słuchajcie. Klimacik jest. O, jeleń! Albo sarna. Jeleń.
Strange. It's usually the car that's damaged.
No dokładnie. Samochód jest najczęściej poszkodowany w takim wypadku. Stop, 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 stop. Co? Co? Tu są ślady. Idziemy za nimi. Wiem, jestem głupi. A, nie pójdziemy za nimi, bo niestety nie można skakać w tej grze. Dobra, idziemy dalej.
Shivercliff. I used to think this was the worst hellhole of all the hellholes you could step into. A town perpetually reeking of fish and wood. That smell haunts me to this day.
Wiecie co jest najlepsze? Tutaj też jest ten.
Burrowed in my consciousness so deep, I don't think I could live without it.
No nie przejdziemy tędy. Okej, czyli musimy iść pewnie tędy. Ale nie, naprawdę. Jak się tak biegnie, to słychać, jakby ktoś za nami biegł. W pociągu mam nadzieję, że nie pojedziesz. Podczas kiedy ja będę przechodził. No nie. Na szczęście. Mam nadzieję, że dla was nie będzie zbyt ciemno. A jak będzie, to spróbuję może jakoś tam zrobić, żebyście mieli dobrze wszystko i tak dalej. To wchodzimy do środka.
Hello? Anybody here?
A widzisz kogoś, żeby tutaj był? Co to jest? Bilet. Okej. Można zadzwonić? Nie? Okej. Schodzimy niżej? No chyba tyle nam zostało, ale pozwiedzajmy. Żeby potem nie było, że ominąłem coś. Dobrze. Czy jestem pewny, że chcesz schodzić na dół? Tak. Bo nic ciekawego tutaj nie widzę. I znaczy widzę jedną rzecz. Ta gra nas prowadzi.
How can I get the code?
No jak zdobędziemy kod, właśnie. Kurde. O Jezu, przestraszyłem się typa na plakacie. Jest tu jakiś kod? Nie wiem, ale możemy sobie przybliżać.
Dobra. Oczywiście w tym horrorku będę, żeby nie przedłużać gry, fabuły i tak dalej, będę wam uruchamiał, nie uruchamiał, tylko wycinał fragmenty, kiedy czegoś szukam. Znaczy, chwilę poszukamy, a potem jak nie znajdziemy tego za pierwszym razem, to ucinam wam kawałek. Przeczytajcie sobie. Ja tak na szybko sobie przelecę. Dobra.
What the hell?
4, 9, 5, 1. Czy tam widzieliście, co tam było? Ludzie? Tam był jakiś potwór. Jak z SCP.
Something seriously wrong here.
No. Mordo, nie powiem, że tak, ale też i nie powiem, że nie. Światło ledwo co tu działa. No i zapomniałem kodu. Głupi inwar. Tie. 4, 9, 5, 1. 4, 9, 5, 1. 4, 9, 5, 1. 4, 9, 5, 1. 4, 9, 5, 1. No, włączaj latarkę, typie. 4, 9, 5, 1. 4, 9, 5, 1. Tego tutaj wcześniej nie było. Chyba. Nie wiem, nie zauważyłem pewnie. Tych dźwięków też nie było. 4, 9, 5, 1. 4, 9, 5, 1. Udało się. Dobra. W górę chyba nie ma co iść, ale sprawdzić można. Dobra, nic nie ma. Tu coś spadło.
Great. The flashlight's dead. What next?
No dokładnie, co jeszcze? Latarka nam padła? O Jezu. Oślepiający dźwięk. Oślepiający dźwięk. Dobrze mówię.
Shit, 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 shit.
Ochu. Co się dzieje? Wszystko tu się psuje, nie mam latarki. Spierniczamy stąd, ludzie, to... Wszystko zaczęło się psuć.
What's going on here? Where is everybody?
What's wrong with this goddamn town?
No już ci mówiłem, gdzie się wszyscy podzieli. Kosmici ich porwali, no. Rozumiesz? Widziałeś jednego kosmitę przez okno. Typie. Powiedzcie, że tutaj macie bateryjki. Do latarki, proszę. Co to jest? Jakiś komiks. Tales of the Phantom House. Okej. Można sobie pograć? Nie, nie można. Szkoda. Zamknięte. No to tutaj mamy otwarte. Tu też. Powiedzcie, że macie bateryjki do latarek, kurwa. No. Zamknięte. Okej. Co tu jest? Pokaż tekst. Zostawiłem klucze pod wazonem z kwiatami. No. Ty sobie ze mnie kpisz. Gdzie jest wazon z kwiatami? Który wazon z kwiatami? Znaczy, jak na razie widzę tylko jeden, więc mam... Nikogo nie ma, to... Nie wiem. Pieniędzy wziąć się można, no. A się może przydały. Nie wiem. Tak na logiczne myślenie. Mamy klucze. Dobra. Zamykamy, przepraszam bardzo. Zamknięte już. Prosimy wrócić nigdy. Widzicie to? Panie, widzisz tego kosmitę? Teraz już mi wierzysz? Że kosmici ich porwali? No tak, już widzieliśmy to. Dobra. Zniknął.
Oh, my fucking father. Come to Sugar Plums.
Och, mój pierdolony najlepszy.
It'll be fun, he said. Oh, I'm dying mad.
Dokładnie.
Forgive me. I swear, if I get out of this and find the girls, I'll finish that old son of a bitch off myself. I think there was a police station nearby.
No dokładnie, morda.
Someone should be there.
Mówili, że będzie fajnie. Mówili, że nic się nie będzie działo złego. Dobra, ludziska, słuchajcie.
What?
Mieliśmy zapisik.
What the hell is that? It's burning my fucking lungs.
Mieliśmy zapisik, więc ja wam bardzo serdecznie za oglądanie. W tym momencie skończymy. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji na kanale, jeżeli wam się podoba, i o dzwoneczku, jeżeli nie chcecie ominąć żadnych nowych produkcji z mojej strony. A teraz trzymajcie się. Elo. Pyk.